Teraz w faktach unikatowe zdjęcia zrobione bezpośrednio po ubiegłotygodniowej katastrofie w kopalni miedzi Rudna w Polkowicach. Dzisiaj pokażemy je po raz pierwszy. Po wstrząsie, jednym z najsilniejszych w historii polskiej miedzi, nadal nie wznowiono wydobycia. Relacja Magdaleny Wawrzyniak.
Zawalone skałami i gruzem podziemne korytarze, zasypana maszyna. Autor tych zdjęć rozpoczął nagrywanie chwilę po wyciągnięciu z niej rannego górnika.
Trochę jest chłodno, bo to świeżutkie powietrze tędy wpływa.
Chcieliśmy sprawdzić, jak na co dzień wygląda praca górników. Z kamerą zjechaliśmy pod ziemię. Jesteśmy 1000 metrów pod ziemią. Jest ciemno, jest głośno, a temperatura sięga prawie 30 stopni. W takich warunkach na co dzień pracują górnicy.
Tu jest dworzec generalnie osobowy, stąd wszyscy pracownicy udają się do rejonów odległych, no czasem o kilka kilometrów.
Po kopalni poruszamy się samochodem terenowym, pokonujemy kilka kilometrów. Pod ziemią obowiązują przepisy drogowe znane tylko górnikom.
Jeżeli zbliżamy się do krzyżówki, sygnalizujemy światłami plus sygnałem dźwiękowym, że zbliżamy się, żeby maszyna, która dojeżdża do krzyżówki lub osoba piesza widziała, słyszała, że dojeżdżamy do danego skrzyżowania.
Wydobycie jest zmechanizowane, ale ryzyko cały czas istnieje. Najtrudniej jest na przodku, tu maszyny drążą skały.
Trzeba cały czas patrzeć na górotwór, czy tam powiedzmy z góry coś nie spadnie, generalnie stropy. No, muszę powiedzieć, że to jest jedna z bardziej niebezpiecznych pracy tutaj na dole.
Górnicy w maszynach pracują od 4 do 6 godzin dziennie. W hałasie i wysokiej temperaturze dłużej wytrzymać byłoby ciężko.
Trzeba się troszkę bać, bo trzeba mieć świadomość choćby tego ciężaru, tej masy skalnej, która wisi nad nami, prawda?
Maciej i Przemysław to górnicy, którzy podczas ostatniego tąpnięcia byli pod ziemią, przeżyli, z wypadku wyszli bez szwanku i niemal natychmiast wrócili do pracy.
Człowiek jak siedzi w domu, to za dużo myśli na ten temat, a tak po prostu stawić czoło tam temu stresowi i już jest dobrze.
Piekły mnie oczy, które były zasypane kurzem i płuca. Na drugi dzień normalnie wróciłem do pracy.
To nie jest praca dla wszystkich, choć przyciągają wysokie zarobki, to na pracę pod ziemią decyduje się niewielu. Polkowice, Magdalena Wawrzyniak.